że nie odbierał pan telefonu od rzecznika reprezentacji. Było głośno o tym, że zamierza pan opuścić polską drużynę na rzecz klubu z Arabii Saudyjskiej.
Chuja, prawda, wyjechałem z kobitą na wczasy trochę odpocząć, bo po tym wszystkim, co jo tu przeżył, ostatnio to musiałem. Tamci kurwa non-stop wydzwaniali, nie dając człowiekowi chwili spokoju. Niektórzy myślą, że jo to jakieś czary mery zrobię, albo ręce podniesę i będę jak Kaszpirowski uleczę polską piłkę i oni będą grać jak Portugalia, no kurwa tak się nie da. W takim bałaganie to ja jeszcze nie pracowałem. Nawet kobita moja do mnie mówi: Ferdek, co się z tobą dzieje, ja jej godom, że z tymi chacharami to nic się nie zbuduje. W tym kraju widzę siatkarze mistrzami, piłkarze pizdami. No ludzie, jo mom siedemdziesiąt prawie lat, nie wejdę na boisko i nie będę za nich grał. A nie chcę się zwalniać, bo robota dobra, a i wiadomości czasem obejrzę, to słyszę, że nigdzie w Europie nie jest lepiej jak w Polsce. A nie chcę wracać na ten zgniły zachód, już żem u was się przyzwyczaił żyć. A i pamiętajta o obserwacji i subskrybowaniu tego kanału.